Poranne rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań. Zaprasza Krzysztof Polasik.
Fundacja ratująca dzikie zwierzęta z Poznania i nie tylko ma poważne problemy finansowe. Państwa i moim gościem jest Paulina Cudna z Ośrodka Rehabilitacji Dzikich Zwierząt w Kościanie. Witam serdecznie.
Witam również.
Powiedzmy na początku, jakie zwierzęta trafiają do państwa?
Wszystkie. <laughs> Wszystkie zwierzęta dzikie, rodzime, czyli ptaki, ssaki, płazy i gady również. Mówimy o zwierzętach dzikich, które są naturalnym elementem naszego środowiska.
O zwierzętach na przykład po wypadkach drogowych, tak?
Tak, całą masą przypadków są właśnie zwierzęta pokolizyjne, najczęściej w wypadku zderzeń z samochodami, a i nierzadko z pociągami, z budynkami, z szybami dużych budynków. Są to też zwierzęta po zatruciach, trutkami na myszy, na szczury, na ślimaki, mrówki i tego typu zwierzęta, których nie życzymy sobie w swoich ogrodach. Są to też zwierzęta nierzadko celowo skrzywdzone przez człowieka i pośrednio lub bezpośrednio. Jeśli chodzi o te przypadki pośrednie, mam na myśli całą masę ptaków i drobnych ssaków skrzywdzonych przez koty wychodzące, czy też przez puszczane luzem psy, tak jak na przykład młode sarny, które są przynoszone przez psy do domu. Takie przypadki też miewamy bardzo często.
To, co jest istotne, to są zwierzęta przeważnie bez właścicieli. Możemy powiedzieć, że z początkiem roku państwo zastąpiliście znany w Poznaniu ptasi azyl. Stworzyliście razem ze Stowarzyszeniem Nasze Jeże Dziki SOR. Część zwierząt trafia z niego do Kościana, część pewnie jest leczona w Poznaniu na miejscu. Jak rozumiem, od tego czasu tych pacjentów jest coraz więcej.
Tak, dokładnie. Zwłaszcza, że znajdujemy się teraz w najbardziej gorącym okresie, <laughs> czyli jest lato, trwa okres rozrodczy, okres lęgowy ptaków i ssaków. Także siłą rzeczy tych zwierząt poszkodowanych jest więcej, bo po prostu w tej chwili jest ich więcej w środowisku. No i tak, z Poznania jest ich również więcej, między innymi dlatego, to o tych problemach staramy się mówić i to podkreślać, że w Wielkopolsce mało które miasto czy gmina zapewnia taką pełną systemową pomoc i ludzie w desperacji, szukając pomocy dla tych zwierząt, które gdzieś tam znajdą na swojej drodze, podrzucają je do Poznania jako zwierzęta poznańskie, przez co ta liczba no niestety jest troszeczkę zakłamana.
Te statystyki są dosyć imponujące. Ja mogę powiedzieć, jak to wygląda w Poznaniu. Straż Miejska podała, że od początku roku została 3000 razy wezwana do zwierząt. Połowa tych zgłoszeń dotyczyła ptaków. 700 zwierząt trafiło do dzikiego soru. Proszę powiedzieć, jak na dziś wygląda to obłożenie ośrodka w Kościanie?
W tej chwili w Kościanie pod naszą opieką jest ponad 200 zwierząt. Do tego doliczmy ssaki, <clears throat> czyli wiewiórki jeże, które są pod opieką Stowarzyszenia Nasze Jeże. Także jest tego rzeczywiście całkiem dużo, ale jest to liczba łączna pacjentów z Poznania, jak i tutaj z miast i gmin ościennych.
Państwa sytuacja rzeczywiście jest... Oj, wydaje, że słyszę siebie. Nie wiem, czy to jest też u nas słyszane na antenie. Pytanie, czy u Państwa też teraz jest tych zwierząt tak dużo, to rozumiem, że te problemy finansowe wzrastają.
Tak, tak. Natomiast tutaj chodzi właśnie o problemy. Tak, słyszymy się?
Słyszymy się, może Pani mówić?
Mhm. Te problemy są związane z tą naszą działalnością poza poznańską, tak? Bo ośrodkiem jesteśmy od kilku lat i od tego roku dopiero zajmujemy się zwierzętami z Poznania, natomiast dotąd zajmowaliśmy się jako działalność charytatywna zwierzętami z różnych miast, z różnych gmin. Natomiast na tyle to się zintensyfikowało, że po prostu no jest to już trudne uciągnąć tylko na podstawie darowizn, no, uciągnąć prawie całą Wielkopolskę, tak? Te zwierzęta przyjeżdżają z różnych stron i jest ich naprawdę masa. No i niestety tak długo jak gminy i miasta nie będą wspierać pacjentów pochodzących ze swoich terenów, no tak będzie nam po prostu ciężko. Jeśli chodzi o zwierzęta z Poznania, czy też z gmin, które współpracują z nami na co dzień, no to tutaj nie ma problemu oczywiście. O te zwierzęta nikt nie musi się martwić. Natomiast tu przede wszystkim chodzi o te wszystkie zwierzęta, które są pozbawione systemowej pomocy.
Gdzieś wyczytałem, że Poznań już w tym roku wydał 500 000 złotych na tę pomoc. To są pieniądze, które są od góry zapłacone, czy wy rozliczacie się w zakresie od tego, ile, w zależności od tego, ile jest tych zwierząt?
Nie, to są pieniądze, które są zaplanowane z góry i które są zaplanowane na cały rok, na zwierzęta z Poznania. Tylko tak jak mówię, troszeczkę te problemy też wynikają z tego, że ta liczba jest zakłamana. Bardzo często przyłapujemy <laughs> ludzi, którzy zgłaszają ranne zwierzęta jako zwierzęta poznańskie, a tak naprawdę są to zwierzęta z różnych części Wielkopolski. Tylko tak jak mówię, no, ludzie po prostu w desperacji mają takie wyobrażenie, że Poznań to tutaj jakieś niewyczerpywalne źródło pieniędzy i że tutaj za wszystko Poznań zapłaci. No niestety tak nie jest i finalnie te problemy spadają na nas, bo to my musimy się wyrządzić za te pieniądze, nie? Do końca roku.
Rozważacie zrezygnowanie z pomocy zwierzętom spoza Poznania, spoza tych gmin, które pomagają?
No jeżeli sytuacja nas do tego zmusi, to tak. Wówczas no niestety priorytetem będą zwierzęta z terenów objętych systemową pomocą.
Jak to wygląda formalnie? Bo sprawdzałem przed naszą rozmową przepisy. Ustawa o ochronie zwierząt mówi, że gminy mają obowiązek uchwalania programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi. Może to jest istotne słowo. I między innymi zapewnienie całodobowej opieki weterynaryjnej na wypadek tak zwanych zdarzeń drogowych. Jak rozumiem, to nie do końca działa w stosunku do dzikich zwierząt.
Tak, tutaj niestety przepisy są troszeczkę płynne. Każda gmina interpretuje to na swój sposób. Ogólnie opieka nad rannymi dzikimi zwierzętami należy do zadań własnych gmin i miast i powinny się te miejscowości, gminy wywiązywać z tej opieki, natomiast no bardzo różnie to bywa. Te gminy, które chciały to interpretować w sposób jakby dobry dla zwierząt, podjęły tą współpracę, a te, które nie, no, próbują się bronić rękoma i nogami, żeby po prostu tej pomocy jakkolwiek nie zapewniać. Także tutaj jest główny problem. Myślę, że powinno to być raz, że doprecyzowane, jeśli chodzi o przepisy prawa, a dwa, no, troszeczkę więcej chęci ze strony włodarzy tutaj przeróżnych miast i gmin, bo to nie jest pomoc tylko i wyłącznie dla zwierząt, ale też dla tych ludzi, którzy szukają jej, ludzi, którzy spotkają te zwierzęta na swojej drodze, czy na swoim ogródku, na swojej działce, jadąc z punktu A do punktu B. No, niektórym ciężko jest się odwrócić i udawać, że tego zwierzęcia nie widzi cierpiącego i naprawdę szukają pomocy na własną rękę i potrafią przejechać po 100 i 200 kilometrów, żeby po prostu tą pomoc otrzymać. Także no, <laughs> jakby nie patrzeć, jest to też pomoc dla po prostu tych ludzi, którzy mają w sobie jakieś pokłady empatii.
Wiemy, że poznańscy urzędnicy zwrócili się do sąsiednich gmin. Czy są samorządy, do których pani by szczególnie zaapelowała? Miejsca, skąd przyjeżdża dużo pacjentów, dużo potrzebujących zwierząt, a nie przychodzi żadna złotówka?
Zdecydowanie. Myślę, że byłby to przede wszystkim Kościan, Leszno, Śrem, Grodzisk Wielkopolski i cała masa Puszczykowo przecież, stamtąd też przyjmujemy bardzo dużo zwierząt, Wschowa. No jest tych miejsc, jest tych gmin naprawdę sporo. No i niestety póki co nie spotkaliśmy się tutaj jeszcze z żadną reakcją.
Czyli najlepszym rozwiązaniem byłoby zmienienie przepisów tak, żeby gminy miały obowiązek może zawierania umów z takimi ośrodkami jak wy albo z innymi, bo przecież nie musicie to być tylko wy, żeby płacić systematycznie za tę pomoc.
Tak, oczywiście. Dokładnie, dokładnie. I tutaj trzeba też podkreślić, że Bo gdzieniegdzie gminy załatwiają to w ten sposób, że mają podpisaną umowę z jakimś lokalnym lekarzem weterynarii. Ale trzeba pamiętać, że nie każdy lekarz, a wręcz mało który zna się na dzikich zwierzętach i przede wszystkim gabinety i przychodnie nie mają zaplecza do tego, żeby się zajmować takimi zwierzętami i takie sytuacje się po prostu kończą źle. Nasza praca z tymi gatunkami jest bardzo specyficzna. Wymaga dużo miejsca, infrastruktury, wybiegów, kojcy, wolier. Tutaj, żeby to robić dobrze i żeby te zwierzęta rzeczywiście otrzymywały odpowiednią pomoc, fachową pomoc, to musi być współpraca z ośrodkiem rehabilitacji dzikich zwierząt, a nie tylko z gabinetem weterynarii. Na to też bardzo staramy się zwracać uwagę, bo mamy cały szereg przypadków, gdzie pobyt w takich miejscach się kończył po prostu źle, a zupełnie niepotrzebnie.
Kończąc naszą rozmowę, jeszcze jedno pytanie. Jak Wielkopolanie, nasi słuchacze, poznaniacy nie tylko mogą wesprzeć ośrodek?
Myślę, że przede wszystkim jest to agitacja <laughs> tak zwana tutaj z lokalnych samorządów. Mieszkańcy muszą zgłaszać do urzędów takie sytuacje, bo to jest bardzo ważne, żeby w urzędach po prostu mieli świadomość tej skali. I tak długo jak mieszkańcy sami tą pomoc organizują, a my tą pomoc udzielimy, to i to się odbywa poza urzędami, no to niestety <laughs> to będzie tak wyglądało. Także tutaj przede wszystkim właśnie sygnalizacja tych problemów na tym poziomie lokalnym. No a dwa, jeżeli ktoś chce wesprzeć tą naszą działalność, no to oczywiście może to zrobić na różne sposoby, do czego bardzo zachęcamy.
Poprzez chociażby darowizny apeluje Paulina Cudna z Ośrodka Rehabilitacji Dzikich Zwierząt w Kościanie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Państwa przepraszam za drobne kłopoty techniczne, które mieliśmy w trakcie rozmowy. Życzę dobrego dnia.
Poranne rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań.